Poza tym, że kamera rzeczywiście często nas okłamuje, to też pokazuje nam, zwłaszcza przy transmisjach na żywo, to, co niespecjalnie chcielibyśmy pokazać, tak? Czyli wpadki, które się zdarzają. <laughs> Najgorsze wpadki, jakie wam się zdarzyły na antenie, to? Przypominacie sobie w tej chwili? Poza atakami śmiechu Eweliny.
Takie kompromitujące, po których chciałoby się wstać i wyjść ze studia?
<laughs> Na przykład.
To ja chyba nie przypominam sobie.
Nie. Chyba wszystko przed nami.
<laughs> Zdarzają się jakieś rzeczy, ale
Nieprzyjemne, tak. Nie wiem, gość jest nieprzyjemny.
nie, najczęściej zdarzają się przejęzyczenia.
Mhm.
Bo to jest, bo ty mówisz,
Czy w przypadku takiego przejęzyczenia stresujecie się, czy raczej staracie się to obrócić w żart? Jak to wygląda?
znaczy faktem
Zależy kiedy.
Mhm.
jest, że formuła tego programu jest taka, że ona jest luźna, więc każde przejęzyczenie można przekuć w sukces tak naprawdę.
Mhm.
W momencie, kiedy to jest poważny program, to jest trudniej. Natomiast, bo ty mówisz o transmisji na żywo. Program nasz ma 5 godzin i on jest na żywo. No niech ktokolwiek, kto nas ogląda, tak sobie dla próby, nie mówię 5 godzin, godzinę, usiądzie i mówi, opowiada.
Mhm.
I wtedy, bo nas też się oczywiście z tego bardzo szybko ocenia i to jest czasem bolesne, czasem przykre, nie ma się co oszukiwać, ale no, naprawdę proponuję takie ćwiczenie. Godzinę.